Czy wiedziałeś, że w Czechach jest więcej zamków na kilometr kwadratowy niż w jakimkolwiek innym kraju na świecie? Ten mały fakt już sugeruje bogactwo historyczne i piękno architektoniczne, które można znaleźć w każdym zakątku. Ale jest coś jeszcze, co zaskakuje. Subtelna mieszanka średniowiecznych miast, bujnej natury i kobiecego uroku, który wyróżnia się wyrafinowaną elegancją i magnetyczną obecnością. Stawiając stopę w Pradze, stolicy, elegancja czuje się w każdym krawężniku. Od ikonicznego mostu Karola, z jego gotyckimi figurami wyłaniającymi się na tle nieba i rzeki Wełtawy, po labirynt uliczek Małej Strany, to miasto łączy majestat i magię. Kobiety spacerujące tutaj odzwierciedlają tę samą dualność. Łagodne spojrzenia i wyrafinowane gesty połączone z nienagannym stylem miejskim. Nie jest dziwne widzieć je przechodzące przez most w prostych sukienkach i subtelnych tręczach, odpowiedzialne i wyrafinowane, jakby były częścią krajobrazu dziedzictwa. Ich obecność dodaje wymiaru gracji i wyrafinowania do już i tak urokliwego miasta, sprawiając, że każdy krok po jego ulicach staje się doświadczeniem wizualnym i emocjonalnym. Na praskim zamku, rozległym kompleksie dominującym nad miastem, znajdują się eleganckie lokalne przewodniczki mówiące w różnych językach, wyjaśniające historię bez utraty ani odrobiny jej naturalnego piękna. Z promiennymi twarzami i jasnymi oczami ucieleśniają ten bohemski archetyp. Intelektualistki, pasjonatki sztuki, historii i muzyki, zdolne do ożywienia rozmowy wiedzą i wdziękiem. Te kobiety nie tylko są strażniczkami historii, ale także ambasadorkami kultury czeskiej, zdolnymi do uczynienia każdej wizyty niezapomnianym i wzbogacającym doświadczeniem. Po drugiej stronie historycznego centrum dzielnica Winorady oferuje kosmopolityczny widok. Kawiarnie w stylu Art Nouveau, budynki o umiarkowanej wysokości, tarasy z nowoczesnym jedzeniem. Tam kobiety pojawiają się zrelaksowane, płynnie przechodząc od brunchu do coworkingu, pokazując fuzję klasyki i nowoczesności. Są miejskimi kobietami, które kochają design, ale także cenią tradycje, które znają się na lokalnych winach, które dzielą się nowinkami kulturalnymi, zawsze z dyskrecją i stylem. Ta dzielnica jest odzwierciedleniem nowoczesności i tradycji, które współistnieją w Pradze, a lokalne kobiety są centralnym elementem tej dynamiki, wnosząc swój urok i wyrafinowanie w każdy zakątek. Nie oddalając się od Pragi, Karlowe Wary wyłaniają się jako termalne sanktuarium.
Miasto dosłownie bulgocze. Gorące źródła wytryskują wszędzie, ozdobione neoklasycystycznymi budynkami w pastelowych kolorach. W jej słynnych spa zwykle można zobaczyć lokalne kobiety korzystające z kąpieli leczniczych. Ich gesty są delikatne, spokojne. Często widzisz je wśród pary i marmuru, z długimi nogami i elegancką postawą, w spokojnych rozmowach, z delikatnymi uśmiechami. Wszystko w nich mówi o dbaniu o siebie, o kulturze, która ceni zdrowie, współżycie i naturalną estetykę. Karlowe Wary to nie tylko miejsce relaksu i wellness, ale także miejsce, gdzie piękno i elegancja lokalnych kobiet wyróżniają się, tworząc unikalne i odmładzające doświadczenie. Poza Pragą Czechy oferują różnorodność krajobrazów i doświadczeń, które podkreślają piękno i urok ich mieszkańców. W regionach Czechy i Moraw lokalne kobiety łączą życie wiejskie z naturalną elegancją. W malowniczych wioskach i zielonych polach prowadzą swoje życie z wdziękiem i połączeniem z naturą, które są godne podziwu. Ich styl życia, dostosowany do naturalnych środowisk, odzwierciedla się w ich wyglądzie i postawie, ukazując autentyczne piękno i głęboką więź z otoczeniem. Niedaleko, w czeskim Krumlowie, Czechy pokazują swoje drugie oblicze – bohemijską wieś. Otoczony przez rzekę Wełtawę, miejsce wydaje się zatrzymane w czasie. Tam rzemieślniczki, wiele z nich młodych z jasnymi włosami i nieskazitelną cerą, pracują w sklepach z kryształami Bohemii, ceramiką lub tradycyjnymi haftami. Ich ruchy są metodyczne jak ich rzemiosło, a ich piękno odzwierciedla głęboki rys. Przekazują pasję do swojej pracy, dumę z korzeni i osobistą ciepłość w każdym produkcie, który przekazują w ręce odwiedzających. Te kobiety są strażniczkami tradycji przodków, a ich mądrość odzwierciedla się w każdym ich geście. Ich połączenie z rzemiosłem i umiejętność tworzenia unikalnych dzieł dodają wyjątkowego wymiaru do doświadczenia odwiedzania czeskiego Krumlowa, sprawiając, że każdy zakup staje się osobistym i znaczącym przeżyciem. Czeska natura to inny poziom piękna, a tamtejsze kobiety również odzwierciedlają to połączenie. W Czechach Centralnych i w morawskich Karpatach lasy sosnowe i jeziora lodowcowe zapraszają do wędrówek i wiejskich ucieczek. Kobiety prowadzące grupy turystyczne łączą świeży wygląd, wygodne ubrania, luźne warkocze, buty górskie z żywotną postawą, odrywając się od miejskiego stylu życia, prezentując prostą, ale tętniącą życiem estetykę, jak otaczająca je natura.
Te przewodniczki nie tylko znają szlaki i lokalną florę, ale także przekazują głęboką miłość do natury i pasję do dzielenia się swoją wiedzą z odwiedzającymi. Ich obecność w tych naturalnych środowiskach dodaje wymiar autentyczności i połączenia z ziemią, który jest nieoceniony. Park Narodowy Szwajcaria Czeską zasługuje na osobne wspomnienie. Jego formacje skalne, mosty wiszące i nieskończone widoki przyciągają odwiedzających w niezapomnianych panoramach. Tam obecność kobieca kojarzy się z autentycznym pięknem naturalnym. Skóra opalona, zdecydowane spojrzenie i pewny krok między wiszącymi mostami, pod zielonym sklepieniem lasu. Kobiety, które pracują jako przewodniczki w tej okolicy, łączą wiedzę geologiczną z dobrym humorem i autentyczną elegancją tych, którzy żyją blisko krajobrazu. Ich zdolność do wyjaśniania geologicznej historii parku i dzielenia się osobistymi anegdotami sprawia, że każda wycieczka staje się niezapomnianą i edukacyjną przygodą. Rzemiosło artystyczne jest kolejnym znakiem rozpoznawczym kraju, a kobiety utrzymują je przy życiu. W takich miejscowościach jak Telcz, wpisane na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO za swoje murale i renesansowe fasady, kobiety z pokolenia na pokolenie współpracują w warsztatach jubilerskich, koronkarskich lub skórzanych. Rezultatem jest elegancja, która nie narzuca się, to cicha piękność wypracowana delikatnymi rękami i zbiorową dumą w otoczeniu wieków, które wzmacnia jej istotę. Te rzemieślniczki nie tylko tworzą piękne wyroby, ale także zachowują tradycyjne techniki i przekazują swoje umiejętności młodszym pokoleniom. Ich poświęcenie i pasja do rzemiosła są widoczne w każdej tworzonej przez nie sztuce, sprawiając, że każda wizyta w tych warsztatach jest wzbogacającym i autentycznym doświadczeniem. Gastronomicznie Czechy to tradycja z umiarkowaną modernizacją. Na Sardynii na stołach na świeżym powietrzu serwowane są swićkowa, knedliki i gulasz. Kelnerki, wiele z nich to młode profesjonalistki, które studiują, serwują dania z godnym i pewnym uśmiechem. Wiedzą doskonale, co serwują i mówią z uprzejmością. Ta uwaga nie tylko polega na serwowaniu jedzenia, przekazuje szacunek dla gościa i dla tego, co reprezentują kulturową hojność i lokalną dumę. Te młode kobiety nie są tylko kelnerkami, ale także ambasadorkami czeskiej gastronomii, zdolnymi do ujaśnienia tradycyjnych potraw i dzielenia się swoją miłością do lokalnej kuchni z odwiedzającymi.
Czeskie wino, choć mniej znane niż francuskie, przeżywa renesans. Regiony takie jak Morawy Południowe kryją w sobie winnice na łagodnych wzgórzach. W tym otoczeniu kobiety winiarki ujaśniają odmiany sięgające wieków, ale z nowoczesnymi technikami. Róża elegancka i zdecydowana ujaśnia, jak produkcja organiczna, użycie rodzimych odmian i szacunek dla ziemi są filarami ich produkcji. Ich styl jest świeży i profesjonalny, z nonszalanckim wyglądem, gdzie ciemne okulary spoczywają na rozpuszczonych włosach, a każdy łyk to rozmowa o trosce o ziemię. Te kobiety nie tylko są ekspertkami w dziedzinie winiarstwa, ale także strażniczkami czeskiej tradycji winiarskiej, zdolnymi do łączenia starych technik z nowoczesnymi innowacjami, aby tworzyć unikalne i zrównoważone wina. W Pradze życie kulturalne jest oszałamiające. Teatr Czarny, opera, muzea wiekowe, galerie sztuki współczesnej i urokliwe księgarnie. Kobiety pracujące w tych przestrzeniach, kuratorki, muzeolożki, artystki są częścią publicznego oblicza rewolucji estetycznej. Z unikalnymi strojami i zadbanym wyglądem, rozmawiają z kreatywnością i inteligencją. Ich oczy odzwierciedlają pasję do pracy i tożsamość kulturową, która ujawnia się bez zbędnego hałasu. Te kobiety są strażniczkami czeskiego dziedzictwa kulturowego, a ich poświęcenie i wiedza sprawiają, że każda wizyta w muzeum lub galerii jest wzbogacającym i niezapomnianym doświadczeniem. Ich elegancja i wyrafinowanie połączone z głęboką pasją do sztuki i kultury czynią je nieodpartymi i inspirującymi. W Wielkanoc kobiety dekorują malowane jajka kraslice niesamowitymi wzorami geometrycznymi. W Adwencie celebrują zapalanie świec z takimi słodkościami jak wanilkowe rohliczki. Wszystko z delikatną harmonią i umiarkowaną radością. Jak przystało na kulturę, która szanuje zarówno to, co zewnętrzne, jak i wewnętrzne. Te tradycje nie tylko stanowią integralną część czeskiej tożsamości, ale także odzwierciedlają kreatywność i troskę lokalnych kobiet. Dekorowanie pisanek wielkanocnych na przykład to forma sztuki, która wymaga cierpliwości i precyzji, a adwentowe słodkości to przysmak, który cieszy się z rodziną i bliskimi. Te obchody są świadectwem bogatego dziedzictwa kulturowego kraju oraz poświęcenia jego państwu w zachowywaniu i honorowaniu swoich tradycji. Życie nocne w Pradze oferuje kontrast, nowoczesne kluby, koktajlownie w barokowych piwnicach, które mieszczą jazz, elektronikę lub lokalną muzykę alternatywną. W tych miejscach kobiety tańczą z elegancją, bez przesady. Ich piękno tutaj nie jest teatralne, to postawa. Chodzą pewnie między stolikami, rozmawiają bez arogancji i trzymają kieliszek pewną ręką.
To obecność, która kwestionuje ideę, że kobiecość jest krucha, jest silna, towarzyska, kreatywna. Życie nocne w Pradze jest tętniące życiem i różnorodne, a lokalne kobiety są integralną częścią tej sceny. Ich pewność siebie i byczkaństwo, połączone z otwartą i przyjazną postawą, sprawiają, że każda noc w mieście jest niezapomnianym przeżyciem. Dla tych, którzy szukają prawdziwych porad, zalecenie brzmi: cieszyć się miejskimi niuansami Pragi i Winohradów, połączyć je z urokami Karlowych Warów i czeskiego Krumlowa, a podróż zakończyć w parkach naturalnych Czech Szwajcarski i Morawski. Interakcja z lokalnymi kobietami w muzeach, winnicach czy na festiwalach pozwoli docenić nie tylko ich urodę, ale także pomysłowość, inteligencję, dbałość o kulturę i miłość do swojego kraju. Te interakcje oferują unikalną perspektywę na czeską kulturę i społeczeństwo, a także pozwalają odwiedzającym połączyć się z ludźmi, którzy sprawiają, że ten kraj jest tak wyjątkowy. Republika Czeska to miejsce, gdzie piękno nie tkwi w przesadzie, lecz w równowadze, w historii i nowoczesności, w mieście i lesie, w tradycji i nowoczesności, w ludzkiej życzliwości i naturalnej elegancji. Kobiety ucieleśniają tę doskonałą harmonię, wyrafinowane bez pretensji, dumne bez ekshibicjonizmu, bliskie bez utraty godności. Destynacja, która pozostawia głębokie i trwałe wrażenie. Na każdym placu, na każdej wzgórzu, w każdym oświetlonym oknie żyje kraj, który wierzy w swoje własne piękno i w piękno tych, którzy go zamieszkują. Czechy to miejsce, gdzie historia i nowoczesność współistnieją w harmonii, a lokalne kobiety są odzwierciedleniem tej harmonii, łącząc tradycję i innowacje z wdziękiem i elegancją.